Dużo osób pytało się mnie, jak zimuję swój motocykl, w jaki sposób. On sobie stoi w garażu, przykryty. Od czasu do czasu podłączę ładowarkę. To jest akurat dedykowana ładowarka do BMW. I ją się wpina w takie właśnie to mniejsze gniazdo zapalniczki, niestandardowe. No i tak sobie podładowuję akumulator. Nie wyciągałem akumulatora, tutaj w garażu jest na plusie. Także stwierdziłem, że nie będę tego robił, mimo że to jest dosyć łatwa sprawa, bo trzy śrubki i akumulator praktycznie na wierzchu. No ale nie wyciągałem go. Zwracaliście też uwagę, że nie stoi na stopce centralnej, no bo jej nie ma w tym modelu. To znaczy można ją sobie dokupić, ona kosztuje chyba 800 zł, tysiaczka, SW Motek. Wiem, że jest taka stopka centralna, no ale ja jej nie mam. Dlatego po prostu no, napompowałem koła tak jak powinno być przed wprowadzeniem jej tutaj. I od czasu do czasu ją sobie przesuwam troszeczkę do przodu albo do tyłu, żeby po prostu nie zrobił się żaden balon na oponie. Wiem, że to no, raczej się nie powinno stać, ale na wszelki wypadek od czasu do czasu ją sobie BMK sobie przesunę. No a tak to pod pokrowcem czeka sobie przy ścianie kulturalnie na sezon. Raczej jej nie odpalam, chyba że było, tak jak 1 stycznia było właśnie około 17 stopni, no to wtedy to po prostu ją odpaliłem, wyjechałem, przejechałem się kawałek. No bo takie odpalanie na chwilkę to nie ma większego sensu, bo ten akumulator ani się nie podładuje, ani się motocykl nie rozgrzeje. Moim zdaniem tutaj jakoś odpalać w zimę za bardzo motocykla. Wiem, że od czasu do czasu korci, no można to zrobić, ale to jak już odpalicie ten motocykl, to po prostu dajcie mu pochodzić tak, żeby się rozgrzał już faktycznie ten akumulator, niech się trochę podładuje, bo w przeciwnym razie to po prostu nie ma większego sensu. I tak to wygląda. Tak właśnie BMK czeka na kolejny sezon. Podłączona do ładowania.
A, i miałem też parę pytań jeszcze o to, co mam tutaj na tym. To jest zwyczajny pokrowiec. Nie wiem, jakaś firma to jest konkretna. To wam pokażę. Roswheel. Coś takiego. I to jest zwyczajny pokrowiec po prostu rowerowy. No z takim wyjściem tutaj właśnie na jakiś kabel. Ja tędy wypuszczam czasami sobie USB na przykład do kamery albo do właśnie do gniazda i można tym sobie podłączyć na przykład powerbanka. Bo ogólnie to moje zastosowanie tego jest przede wszystkim takie, że tutaj lądują albo takie najpotrzebniejsze rzeczy, jakiś portfel w tym jest, no bo to wiecie, zawsze mam na oku przy sobie telefon, w sensie nawigacja, drugi telefon, w to wejdzie też powerbank, więc jest też fajnie, że no tutaj sobie wpinacie hop telefonik, w środku ląduje powerbank, podpinacie i jest pięknie. Jedyne co to przydałby się daszek, bo jak byłem w Chorwacji, to gdy słońce padało prosto na ekran, to nic nie było widać. No i jak się nie jedzie, to ten telefon pozostawiony tutaj przegrzewa się. Nie jest to jak nawigacja, że może się schłodzić, więc na postojach warto go wyłączać, bo po prostu się przegrzewa, jak robi za nawigację. No tak to fajne, taki fajny gadżet, niedrogi. Mówię, jak się, że tak powiem, jak się, że tak powiem, jak, że tak powiem, zrobię upgrade do jakiejś nawigacji, będzie to mi naprawdę konieczne i potrzebne, no to pewnie to pójdzie out i będzie sama nawigacja. Ale na razie, że wykorzystuję telefon, no to tutaj telefon i Google Maps. I to się sprawdza, mam to na oku cały czas. Nie przeszkadza mi to w niczym. Nie wiem, niektórym pewnie powiedzą, że to psuje wygląd motocykla. Moim zdaniem wygląda wprost fenomenalnie, jak na te lata. <laughs> Dobra. Tak to wygląda, tak to działa. I tyle. I czekamy sobie do sezonu. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Hejka.